Proszę Państwa, spotkałem tutaj księdza jednego, który jest jednym no, z organizatorów tej pielgrzymki, prawda? Ksiądz jest takim kapelanem chyba, prawda?
Jestem ojcem duchownym Pielgrzymki Zamojskiej i bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Staszowa i okolic i zawsze tutaj w waszym mieście jesteśmy bardzo życzliwie przyjęci. Zawsze, prawda, nie ma problemów z noclegami. Zwykle nawet pielgrzymów brakuje dla chętnych mieszkańców i bardzo się dobrze zawsze u was czujemy.
A proszę powiedzieć, jak się zachowuje na pielgrzymce ta młodzież, ta wspaniała młodzież, którą tutaj, tutaj widzimy, jeszcze dyskutują, jeszcze rozmawiają. Czy są jakieś problemy z nimi na trasie, czy wszystko przebiega jak po maśle?
Nasza młodzież jest wspaniała, tylko że zwykle widzi się czy słyszy się o złej młodzieży, a ta młodzież jest naprawdę wspaniała. W młodych ludziach jest naprawdę dużo dobra, tylko czy to do dobra trzeba umieć uruchomić.
Ja myślę, że taka pielgrzymka to jest też wielka działalność wychowawcza, prawda?
Tak, nie tylko, nie tylko prawda, jakby uczymy modlitwy ludzi, kontaktu z Bogiem, ale przede wszystkim jest to wychowanie, wymaganie od samego siebie, hartowanie ducha, charakteru.
Bardzo księdzu dziękuję, jakby się ksiądz jeszcze przedstawił, to by moi widzowie wiedzieli.
Ksiądz Adam Dworzycki z Zamościa, z parafii katedralnej.
Bardzo dziękuję. To będzie na niemagister kropka p l. Szczęść Boże.
Boże.